Hejka, tutaj Emi. Witam Was w tym odcinku pod tytułem Moje rzeczy do jazdy konnej. Tak, tutaj jest moja cała szafka. Oczywiście powiem, z jakiejś są firmy, ale od niektórych rzeczy niestety nie wiem, jakie są firmy. No, dobrze, zacznijmy sobie od tej pierwszej rzeczy. Tutaj mamy czapkę. Czapkę, ta czapka jest kupiona z Niemczech. Z firmy... Tu macie. O, chwila. Z firmy Ever... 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 No, coś takiego. Dobrze, następną rzeczą... Chwila, ostrość. O. So, jest taka bluzka. Jest taka bluzka. I tak, ta czapka została kupiona w Niemczech i dostarczona do Polski. Tutaj mamy też bluzkę w takie paski. Jest ona również z Niemczech. Jest z firmy Colosseum. I przepraszam was za moje ręce, ale włosy miałam <laughs> różowe. Następna bluzka jest taka sama, lecz w innych kolorach. Tak, tu mamy taką jasną. Właśnie zobaczyłam, że ona jest z innej firmy. Ona jest z firmy Forever. Również z Niemczech. Jaśniejsze, tak, jaśniejszy ma kolor niż ta. I ta bluzka bardzo mi się podoba. Dostałam ją właśnie dzisiaj. Więc yy, no. I no, miała niestety za duży dekolt, ale to tam założę pod koszulkę. I tak. Następne rzeczy to są takie skarpetki. One akurat nie są specjalnie przeznaczone na jazdę konną, ale stwierdziłam, że będą na nią, ponieważ pasują. To są do kolan, podkolanówki. Nie wiem dokładnie, czy są podkolanówki, ale wiem, że są do kolan te skarpetki i tak. No, więc używam je do jazdy konnej i były właśnie w mojej szafce. Następną rzeczą to jest palcat. Yy, z Decathlonu, z firmy Fonganza. Fonganza. Za jasno. Fonganza. Ja niestety muszę nagrywać z latarką, bo <laughs> czasy mam za ciemne. I tak. I jest taki fioletowy. I tak. Następna rzecz to są bryczesy. O, tak. Ehm, to są takie moje ulubione. Nie, to są moje drugie ulubione bryczesy. Tak. E, tutaj one mają jedną kieszonkę, gdzie można coś schować. To bardzo dobrze. Są one z firmy... Zaraz powiem firmę. Tutaj jest miejsce, miejsce na pasek. E, I tutaj trzeba w bok posunąć, żeby te spodnie odpiąć. Tylko...
I jest rozporek. Tak. I tak, tu mają skórę na łydki. Jest taka skórka wszyta. Tutaj mamy rzep, żeby można było po prostu zapiąć, zmniejszyć sobie rozmiar w kostce. A jak odwrócimy na drugą stronę, to będziemy mieli nazwę firmy oraz coś, czego nie lubię. Czyli niestety nie ma miejsca na to siodło, to przyszycie takie. I tak, i to jest z firmy Cavaliero. Następna para bryczesów, bo ja mam ogólnie trzy pary bryczesów. To mamy bryczesy z Decathlonu, z firmy Fonganza. Chwila, muszę je tutaj, o, tak. I co mi się w nich najbardziej podoba? Podoba mi się to, że mają tutaj to wszycie na łydki z obu stron. Mają miejsce na pasek. I no, też się odpina właśnie tak w bok, trzeba przesunąć i również mają rozporek. I najbardziej mi się w nich podoba, że mają właśnie to na siodło. Takie. Nie wiem, czy to jest akurat na siodło tak specjalnie zrobione, ale wiem, że bardzo lubię to takie wszycie właśnie. No, to są moje ulubione bryczesy i tutaj mamy właśnie firmę Fonganza z Decathlonu. To były moje pierwsze bryczesy, które dostałam. I tu mamy ostatnią parę bryczesów, czyli mamy jasne bryczesy. I czyli tak, mamy. Tutaj są jasne, proszę bardzo. One niestety są mi za małe, ale nie zdążyłam ich wydać, więc pokazuję je na filmiku, bo tak. Tutaj są kieszonki, można coś schować. Tu jest akurat guzik, ale nie ma rozporka. Nie ma miejsca na pasek, ale jest takie wszyte na łydki. No i nie ma tego, co miały te czarne bryczesy. No. I nie wiem, z jakiej one są firmy niestety, bo nie patrzyłam wcześniej, ponieważ urwałam już metkę, więc nie ma. Następną rzeczą to jest toczek. I tak. I jeszcze zapomniałam powiedzieć na początku filmiku, że nie mogłam się powstrzymać przed nagraniem tego filmiku, więc nagrywam wcześniej niż pierwszego sierpnia. Tak, mamy nadal kwiecień, więc tak. Tutaj mamy toczek, który jest mi trochę dziwny. To jest styropian i to jest takie mięciutkie jakby. Ponieważ mój plastikowy toczek z Decathlonu, z firmy Fonganza chyba, zostawiłam właśnie na tym obozie jeździeckim w Radłowie. I razem z rękawiczkami w środku, więc mam jeszcze rękawiczki, ale no, ja zostawiłam niestety. I nie wiem, z jakiej to już jest firmy, ponieważ dostałam go tak luzem od babci.
No to jest Kasoko chyba, Kas... Kasoko, tak, chyba z tej firmy. Tak, bo to jest taki numerek E delikatny, więc... Tak, to jest raczej z takiej firmy, no ale ogólnie ten toczek mi się bardzo nie podoba. Jak przyjadę na obóz, od razu biorę tamten plastikowy. Następną rzeczą, to ostatnią rzeczą to są buty. Sztyblety. Sztyblety to są. I od razu mówię, że muszę je wyczyścić. Ale zanim to zrobię, to kupię chyba sobie nowe buty, ponieważ one też mi są za małe. I tutaj na obozie kazali nam się podpisać, więc tutaj jest takie delikatne K, A, Emilka, tutaj piszę. I tutaj na podeszwie też tak piszę. Tutaj jest taka gumeczka. I no tutaj też piszę takie delikatne M, I, L, K, K, coś tam. Nie mogę się dopi- nie, do, nie mogę się doczytać. No tutaj też jest tak. I tutaj też jest podpisane, ponieważ na Prima Aprilis... E, <laughs> nie patrzcie tam. Ponieważ... E, nie na Prima... Boże, co ja gadam. E, na Zieloną Noc. E, dziewczyny schowały nam sztyblety i wszystkie miałyśmy <laughs> prawie takie same. Tak, i one są z Decathlonu z firmy Funganza. I tak, i wszystkie miałyśmy pogubione <laughs> te buty. No i musiałyśmy szukać, dlatego dobrze, że je podpisałyśmy. A i jeszcze jak mówiłam, tu tą czapkę też dostałam dzisiaj. I no, i te dwie, i te dwa sweterki też dostałam dzisiaj. W takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i jeszcze raz e, was przepraszam za to, że nagrałam wcześniej ten filmik niż miałam nagrać. Miałam nagrać pierwszego sierpnia, jak się pakuję na e, obóz jeździecki. No ale zrobiłam właśnie ten filmik, jak pokazuję moje rzeczy. E, no i tak, i zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Tym bardziej zapraszam e, dzieci albo osoby, które jeżdżą konno. Oczywiście wszyscy mogą mnie zasubskrybować, ale no ten, to, to moje konto będzie większość o <laughs> koniach, więc zachęcam. W takim razie, pa!